Ja też jako dwunastoletnia dziewczyna nie wiedziałam, z czym się mierzę. Nie miałam świadomości, czym jest choroba nowotworowa, czym jest sama amputacja. Jak usłyszałam te słowa, widziałam, że rodzice płaczą, ale co to tak naprawdę znaczy? Koleżanki, mając te dwanaście trzynaście lat, pierwszy raz ubierały obcasy, wychodziły gdzieś, a ja straciłam wszystkie włosy. Myślałam, że wtedy tracę kobiecość. Jednak sport też mi pomógł w tym, żeby poczuć, że moje ciało jest po prostu moje i trzeba, trzeba je akceptować. Po prostu je akceptuję. My jako sportowcy nie lubimy, jak o nas się mówi, jak o bohaterach, bo my nie jesteśmy bohaterami. Każdy z nas, czy pełnosprawny, czy niepełnosprawny, ma w życiu coś, z czym musi się zmierzyć. I ja też wychodzę z takiego założenia, że jak już zdarza się gorsza chwila, jak zdarza się ta przegrana nawet na torze kajakowym, to ona jest po coś, żeby nas czegoś nauczyć. I moim zdaniem wszystkie rzeczy tak w ży-, w życiu się dzieją, że są po coś.
Cześć! Ja nazywam się Ania Wycisk i witam Cię w serii Różnorodni dwa tysiące dwadzieścia pięć na kanale Fundacji Idylla. A ze mną jest Katarzyna Kozikowska, złota medalistka Mistrzostw Europy, finalistka Igrzysk Paraolimpijskich w Tokio, kobieta, u której w wieku dwunastu lat zdiagnozowano nowotwór złośliwy, straciła w związku z tym nogę, ale pomimo to i dzięki pasji do sportu pokonała wszelkie przeciwności losu i osiąga ogromne sukcesy na arenie międzynarodowej. Jak często takie wywiady się zdarzają?
Oj, często, a jeszcze jak się zbliżają igrzyska albo ogólnie jakieś takie ważniejsze zawody, to e, zapraszają nas. Dzieje się to już coraz lepiej pod kątem tym, że wcześniej było widać różnicę między pełnosprawnymi a niepełnosprawnymi, że pełnosprawnych dużo częściej biorą do wywiadów, a nas tak po macoszemu trochę traktowali. Troszeczkę zaczyna się to, nie powiem, że wyrównywać, ale też nas dostrzegają, więc jesteśmy na dobrej drodze.
A jak myślisz, z czego, z czego to wynika, że jednak nie, nie jest tak szeroko komentowane, nie są tak szeroko komentowane te para igrzyska, ta paraolimpiada?
Mm. Szczerze to nie wiem. Dopiero ludzie jak nas poznają i widzą, ile, że my tak samo trenujemy, bo są dwie rzeczy. Pierwsza, że my jako sportowcy nie lubimy, jak o nas się mówi, jak o bohaterach, bo my nie jesteśmy bohaterami. Każdy z nas, czy pełnosprawny, czy niepełnosprawny, ma w życiu coś, z czym musi się zmierzyć. No i tak jest też u nas. My się mierzymy akurat z niepełnosprawnością i do tego dokładamy sport, tak? Inny się mierzy na przykład z problemami w rodzinie, do tego dokłada sport. Więc każdy ze sportowców ma jakąś swoją historię i nie można mówić o niepełnosprawnych sportowcach, że są bohaterami, bo są normalnymi ludźmi, którzy sobie na co dzień po prostu jakoś radzą z tym, co mają.
I wydaje mi się, że społeczeństwo nie do końca jeszcze to rozumie, że myśli, że osoby, które idą w sport, też chcą na siłę pokazać, że mogą coś znaczyć w społeczeństwie. A druga sprawa, że potrzeby osób z niepełnosprawnościami jeszcze i możliwości nie są znane przez społeczeństwo. Bo ludzie jednak często podchodzą do tego bardzo marginalnie, tak trochę zaściankowo, że jak ktoś jest niepełnosprawny, to ma mniejsze możliwości, że może nie do końca zawsze powinien pokazywać się na ulicy, no bo przychodzi mama z dzieckiem, dziecko bezpośrednio się pyta, a dlaczego pani ma robonogę? I wtedy mama czuje dyskomfort i szybko oczami odwraca, a ja często odpowiadam, no tak po prostu jest. Lekarze chcieli uratować mi życie, dali mi taką nogę, żeby zastąpić moją chorą. No i wtedy rodzice, o dziękuję, dziękuję, bo ja nie wiedziałem, jak odpowiedzieć. Więc widać po prostu, że ludzie jeszcze otwierają się na niepełnosprawność, ale dalej jednak jest to traktowane troszeczkę jako temat tabu, po prostu się tego boją. Też nie wiedzą, jak osoby niepełnosprawne zareagują, no i to wszystko składa się na to, że dalej e, nie mogę powiedzieć, że jesteśmy marginesem, bo to w ogóle nie czuję się jako osoba niepełnosprawna będąca marginesem społeczeństwa, ale jesteśmy jednak troszeczkę z tyłu względem pełnosprawnych sportowców.
Tak jak mówisz, to pewnie wymaga czasu, ale najważniejsze, że jednak to się zmienia i że jakby coraz bardziej tak normalizuje, tak? Że jakby przestajemy, przestajemy się bać.
Tak, i to jest chyba najważniejsze, że przestajemy się bać i my jako niepełnosprawni przestajemy się bać mówić o tym, a osoby pełnosprawne przestają się nas bać, żeby zapytać o coś, bo często ciekawość jest, no ciekawe, co jej się stało, że ma akurat taką nogę, ciekawe, co się stało, że jeździ na wózku. No i dziecko zapyta bezpośrednio, tak? A dorosły tu popatrzy, my czujemy ten wzrok na sobie, tu popatrzy, tu skomentuje, ale no nie wie, co się kryje za tym wózkiem czy za tą protezą.
Pozwól, że wrócę do Twoich początków. Masz dwanaście lat, jest diagnoza nowotwór złośliwy, tracisz nogę i ciekawa jestem, jak szybko po, po tym całym zdarzeniu, myślę, że to też był pewien okres czasu, kiedy, kiedy była ta rekonwalescencja, ale jak szybko trafiłaś już na tą swoją drogę sportową?
Na początku w ogóle ja trafiłam na basen z myślą, że będzie to forma rehabilitacji, ponieważ taka rehabilitacja, która była proponowana przez fizjoterapeutów w zakładach, nie dawała takich efektów, jakie byśmy oczekiwali z rodzicami, więc wybraliśmy coś innego, coś, co by się właśnie sprawdziło też i rozwinęło mnie w jakiś sposób i tak trafiłam na basen. Pierwsze trzy tygodnie chodziłam na zajęcia typowo rehabilitacyjne na basenie, a po trzech tygodniach dostałam propozycję od trenera sekcji pływania osób z niepełnosprawnościami, żebym spróbowała swoich sił po prostu w tej sekcji z innymi, z innymi zawodnikami, z różnymi niepełnosprawnościami. I kiedy trafiłam na tą sekcję, zobaczyłam, że są osoby z przeróżnymi niepełnosprawnościami, że to nie jest tylko brak nogi, ale to jest między innymi osoba, która jest całkowicie e, niewidoma, niedowidząca, e, osoby z porażeniem, e, z mózgowym porażeniem dziecięcym. Tych niepełnosprawności było bardzo, bardzo dużo.
co pokazało mi, że no przecież jak oni mogą, to ja też.
Mhm.
No i w taki sposób tak się wkręciłam w to pływanie, że po prostu pokochałam sport i do dwa tysiące siedemnastego roku w tym pływaniu byłam. W dwa tysiące siedemnastym roku nastąpił taki troszeczkę przełom we mnie, ponieważ próbowałam podczas mojej przygody z pływaniem zakwalifikować się na Igrzyska Paralimpijskie do Londynu i do Rio de Janeiro w dwa tysiące dwunastym i szesnastym roku, ale się nie udało. To zawsze troszeczkę brakowało w pływaniu, jak brałam udział w zawodach, przede wszystkim pływałam na czterysta metrów kraulem. Tam zawsze troszeczkę brakowało i po igrzyskach w Rio, na które się nie zakwalifikowałam, stwierdziłam, że coś trzeba w swoim życiu zmienić i tak właśnie trafiłam do kajakarstwa. No i od dwa tysiące siedemnastego roku cały czas z wielką miłością to kajakarstwo uprawiam.
Okej. Czyli można powiedzieć, że to sport jakby pomógł Ci w odnalezieniu się w tej nowej sytuacji, w której się znalazłaś?
Jak najbardziej. Stał się po prostu takim moim lekiem na to, co się, co się wydarzyło. Ja też jako dwunastoletnia dziewczyna nie wiedziałam, z czym się mierzę. Nie miałam świadomości, czym jest choroba nowotworowa, czym jest sama amputacja. Jak usłyszałam te słowa, widziałam, że rodzice płaczą, ale co to tak naprawdę znaczy? Później po długich rozmowach i terapii z psychologiem zrozumiałam, że amputujemy nogę, żeby mi uratować życie. I z takim podejściem po prostu dalej się leczyłam, ponieważ miałam leczenie chemią, włosy wypadły, co było chyba też takim największym moim, największą moją bolączką, ponieważ koleżanki, mając te dwanaście trzynaście lat, pierwszy raz ubierały obcasy, wychodziły gdzieś, a ja straciłam wszystkie włosy. I to było też dla mnie w pewnym sensie ciężkie i niesamowite, ponieważ przyszedł jeden dzień, kiedy przeczesałam swoje włosy i wszystko tak jak przeczesałam wyszło i zostało na szczotce. Pamiętam, że do ostatnich włosków robiłam małe warkoczyki, tak mi na tych włosach zależało i myślałam, że wtedy tracę kobiecość. Że, no bo stałam się dopiero co, powiedzmy, małą kobietą, a, a już to, ta kobiecość jest gdzieś zabierana poprzez właśnie utratę włosów, brwi, rzęs. Jednak sport też mi pomógł w tym, żeby poczuć, że moje ciało jest po prostu moje i trzeba, trzeba je akceptować. Po prostu je akceptuję. A no, skutkiem ubocznym trenowania też jest dość ładna sylwetka, więc to tym bardziej cieszy.
Właśnie chciałam Cię zapytać, co w tym okresie było takim największym wyzwaniem, co było najtrudniejsze? Te, te włosy właśnie, jak to wspominasz?
Tak, najtrudniejsze to może się wydać śmieszne, ale najtrudniejsza była ta utrata włosów. Pierwsze chwile po amputacji nogi też były ciężkie, bo Też była u mnie taka sytuacja, że na stole operacyjnym rozstrzygało się to, czy będę miała pozostawiony kawałeczek kości udowej, czy będę miała wyłuszczenie w stawie biodrowym. Podczas zabiegu został pobrany kawałek kości do badania histopatologicznego. Okazało się, że na tej wysokości jest czysto, więc kawałeczek nogi można zostawić i to bardzo dużo zmienia, zmienia też pod kątem oprotezowania. Jest ono dużo łatwiejsze, bo ten kawałek nogi pozwala mi normalnie funkcjonować bez potrzeby zakupu stawu biodrowego, przy którym ten chód wygląda już całkiem, całkiem inaczej.
Ile trwał ten moment od, od momentu operacji do, do tego takiego intensywnego już trenowania do sportu?
Operację miałam w lutym dwa tysiące siódmego roku, jeżeli chodzi o amputację, natomiast w marcu i w kwietniu miałam jeszcze dwa zabiegi na płuca, ponieważ okazało się, że przerzuty się pojawiły, z tej, z tej nogi właśnie pojawiły się również przerzuty na płucach, miałam wyczyszczone prawe i lewe płuco i w lipcu skończyłam leczenie, natomiast w kolejnym roku, w dwa tysiące ósmym, w lutym pojechałam już na zgrupowanie z mm, ludźmi z, ze Startu Wrocław. Więc tak naprawdę można powiedzieć, że rok, powiedzmy niecały, zajęło mi dojście do takiego poziomu, że mogłam już startować po prostu z innymi ludźmi na, na arenie polskiej.
Mhm. Kurczę, tak w tym czasie myślę, że dla, dla całej rodziny to musiało być strasznie trudne przeżycie. Rodzice na pewno zdawali sobie spra- sprawę z powagi sytuacji, mieli mnóstwo obaw, a ty też tak odczuwałaś to? Miałaś jakieś takie obawy, zdawałaś sobie sprawę z powagi, jak, jak, jak ciężka, jak poważna to jest choroba?
Nie, właśnie nie. Ja nie miałam świadomości, z czym ta choroba nowotworowa się je, jak to mówią, jak to wygląda. Wszystko działo się tak szybko też, że jedyne, co miałam w głowie, to ratowanie własnego życia. No, rodzice, wiele razy złapałam ich na tym, że płakali po prostu, kiedy wydawało im się, że ja nie widzę albo nie słyszę. Mam siedem lat młodszą siostrę, więc ona też bardzo to przeszła, bardzo to przeżyła, ponieważ na czas mojego leczenia przede wszystkim wychowywała ją babcia, bo rodzice byli cały czas jakby na zmianę u mnie w szpitalu, żeby pomóc, bo bardzo dużo straciłam na wadze, ważyłam trzydzieści pięć kilo, przy wzroście metr siedemdziesiąt naprawdę to robiło bardzo duże wrażenie. I byli cały czas ze mną w szpitalu, żeby mi pomóc. Oczywiście wymieniali się też, żeby z drugą córką być, ale tak jak sobie dotychczas, czasami teraz wspominam z moją siostrą, jak ona to pamięta, to pamięta przede wszystkim, że rodziców nie było i była babcia. Więc każdy z nas przeszedł to na swój sposób, każdemu z nas czegoś zabrakło w danej, w danej chwili, ale koniec końców wydaje mi się, że naprawdę nas jako rodzinę to bardzo umocniło.
Powiedz i Czyli po jakim czasie przyszły jakby te już te pierwsze takie sukcesy sportowe i skąd brałaś siłę na to, żeby to, bo to jednak są strasznie mordercze, trudne treningi. Ile, jaki dystans się przepływa na takim jednym treningu na basenie?
Tak. Jeżeli chodzi o dystans, to różnie. Jeżeli chodziło o basen, to było około trzech kilometrów na jednej jednostce treningowej. Trenowaliśmy dwa razy dziennie. Zazwyczaj pierwszy trening był na szóstą rano, drugi trening był po południu. Więc nie tyle ciężkie były treningi, co zmotywowanie się, żeby na ten poranny trening wstać i wejść do tej zimnej wody. A pierwsze sukcesy, z tego co pamiętam, przyszły w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy pojechaliśmy na Mistrzostwa Świata Juniorów i tam zdobyłam pierwsze medale. O ile się nie mylę, cztery złote, jeden srebrny.
Wow, no to ogromne sukcesy.
Więc tak, to było taki, taki pierwszy kop dla mnie, motywacji też, że no wow, to co robię ma sens i może właśnie spróbuję iść za, za ciosem i robić to dalej. Um, Oczywiście bardzo dużym wsparciem zawsze i motywacją byli dla mnie rodzice, którzy zawozili mnie na te poranne treningi i e, po prostu byli zawsze, kiedy tego potrzebowałam.
Super. A jak oceniasz takie ogólne wsparcie? Czy, czy ono było jakby wystarczają-, wystarczające? Czy czułaś się taka zaopiekowana w tej, w tej całej sytuacji? Czy jak zdarza się taki wypadek, czy właśnie osoby, które to dotyka, no czy jest to taka strefa, która jest jakby, jest to dobrze przemyślane, zaopiekowane?
Jeżeli chodzi o same leczenie, tak, i samą chorobę, e, uważam, mhm, uważam, że e, podczas samego leczenia byłam bardzo dobrze zaopiekowana, e, zarówno przez personel, wiadomo, że personel medyczny na oddziale dziecięcej onkologii wkłada bardzo dużo serca w to, żeby dzieciaki czuły się, nie czuły się jak w szpitalu, żeby czuły się jakby były, powiedzmy, no może to głupio zabrzmi, ale na wakacjach, tak?
I o ten, i o ten czas później, nie? Właśnie.
Na jakimś turnusie czy coś i wszyscy, wszystkie pielęgniarki to były ciocie. Całkiem, całkiem inaczej się do tego podchodziło. Ogólnie tak moja historia się potoczyła, że pani doktor, która zajmowała się mną podczas całego leczenia, była również u mnie na ślubie, ponieważ jej w dużej mierze zawdzięczam to, że po prostu dzisiaj mogę tutaj siedzieć i, i możemy rozmawiać, tak? Tak samo to, że mogę trenować, bo gdyby nie ona, nie jej upór, to mogłoby mnie tu po prostu nie być. Bardzo często też musiała się sprzeciwić moim rodzicom, bo wiadomo, rodzice chcą jak najlepiej dla dziecka, ale nie zawsze mają wystarczającą świadomość, wiedzę, jak proces leczenia przebiega. A tutaj pani doktor zawsze um, sprostowała, wytłumaczyła i robiliśmy wszystko tak, jak kazała, więc sądzę, że no w dużej mierze zawdzięczam jej to, że tutaj jestem. Yy, dlatego jeżeli chodzi o opiekę, uważam, że była na, naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o kolejne lata, yy, z racji na przeszłość nowotworową, co roku yy, mam badania kontrolne, żeby sprawdzić, czy się nic nie dzieje, czy nic się nie wykluło po jakimś czasie.
No ale jak to mówią w slangu tym takim nowotworowym, jestem czysta, jest wszystko w porządku, ale cały czas pod opieką onkologiczną jestem.
Super. Wrócę jeszcze do, wrócę do sportu i powiedz, bo zmieniłaś z pływania na, na to kajakarstwo. Co takiego zafascynowało się, skąd ta decyzja, co takiego zafascynowało Cię akurat w tej kolejnej dyscy-, dyscyplinie, bo to jednak musiałaś zacząć pewnie całe te treningi, wszystko od początku, to zupełnie inna jest specyfika. Czy miałaś jakieś momenty zwątpienia, że już jednak postawiłaś na tą drugą dyscyplinę? Jak, jak te początki tej kariery kajakarskiej?
Jeżeli chodzi o przejście do kajakarstwa, to w pływaniu dużo rzeczy zaczęło mi przeszkadzać. Zapach chloru, liczenie płytek, które widzę w basenie, różne takie rzeczy po prostu już mnie nie kręciły, tylko sprawiało, robiłam to, bo żeby rodzice byli dumni, żeby wszyscy tam dookoła dobrze, dobrze mówili, <laughs> a nie myślałam w tym o sobie i właśnie kiedy usłyszałam, że jest możliwość, że jest sekcja kajakowa we Wrocławiu i że mogę spróbować innego sportu również związanego z wodą, bo woda jest zdecydowanie moim żywiołem, to stwierdziłam, że no dobra, no co mi szkodzi. I w dwa tysiące siedemnastym roku, jak wspominałam, przeszłam na kajakarstwo i na pewno baza, którą zrobiłam w pływaniu, jeżeli chodzi o wydolność, o przepływane kilometry, o tą aktywność sportową, w bardzo dużym stopniu przeniosła się na kajakarstwo. Trzeba było tylko mnie nauczyć techniki wiosłowania, utrzymania się w łódce, a cała reszta po prostu jakoś wychodziła. I najlepszym dowodem na to jest fakt, że rok po rozpoczęciu trenowania zdobyłam brązowy medal na Mistrzostwach Europy. Tutaj też jest inna sprawa, ponieważ parakajakarstwo ma swoje... Pierwszy raz na igrzyskach pojawiło się w dwa tysiące szesnastym roku w Rio de Janeiro, więc jest to młoda dyscyplina. I akurat weszłam w takim momencie, rok po igrzyskach, kiedy jeszcze to wszystko się rozwijało, kiedy nie było jeszcze aż tak wysokiego poziomu, bo teraz już jest całkiem inaczej. Teraz jak jadę na Mistrzostwa Świata, to mam trzy pełne przedbiegi, trzy pełne eliminacje, a wcześniej często była tylko jedna eliminacja, która była od razu finałem. Więc widać, że tych ludzi jest dużo więcej, widać, że to wszystko poszło bardzo mocno w górę, ale no tak jak wspomniałam, pierwsze osiągnięcie było po roku, po dwóch latach było kolejne osiągnięcie, złoty medal na Mistrzostwach Europy, kwalifikacja na Igrzyska Paraolimpijskie do Tokio.
Tam wystartowałaś w finale, zajęłaś czwarte miejsce i czytałam w wywiadach, że musiałaś to przepracować, że jednak to miejsce poza pudłem to było trochę takich emocji niekoniecznie dobrych.
Tak, na początku byłam bardzo zawiedziona, myślałam, że mogłam lepiej popłynąć, że no wiadomo, Zwalałam też winę na to, że były nie takie warunki pogodowe, że ktoś tam miał lepszy tor i tak dalej. Ale z czasem doceniłam to, że to jest czwarte miejsce na świecie i dla mnie to jest coś niesamowitego, ponieważ w dwa tysiące siedemnastym roku zaczęłam trenowanie kajakarstwa, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym byłam czwarta na Igrzyskach Paralimpijskich. I dopiero z czasem to zrozumiałam, jak duże to jest osiągnięcie. Też oczywiście yy, popełniłam wiele błędów, jeżeli chodzi o sam wyścig finałowy w Tokio. I po powrocie do treningów po igrzyskach wiedziałam, na czym mam się skupić, czego mi brakuje, więc tak naprawdę uważam, że nie byłam wtedy gotowa na medal i tak miało być. I to mnie miało czegoś nauczyć. Może, żebym się skupiła właśnie na tych rzeczach, na których pracowałam, nad którymi pracowałam później.
Mhm. Też to właśnie chyba po igrzyskach, tak? Już y, znalazłaś na to czas i, i też nadszedł czas na założenie rodziny, prawda? Zaszłaś w ciążę.
Tak. Tak, tak. Plan był ogólnie taki, że po igrzyskach chcieliśmy się starać o dziecko z racji na pandemię i całe zamieszanie z kowidem. Igrzyska zostały przesunięte, więc plany rodzinne również zostały przesunięte o rok. I tak jakoś wyszło, że na początku grudnia po igrzyskach w Tokio dowiedziałam się, że jestem w ciąży. W sierpniu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku urodziłam Julię i tak naprawdę w listopadzie wróciłam już do trenowania. Wiadomo, na początku to nie było takie trenowanie jak przed ciążą, ale takie wprowadzenie. A jak mała miała pół roku, to już pojechaliśmy na zgrupowanie do Portugalii z małą i z mężem i tam już trenowałam normalnie z całą kadrą naszą narodową.
To też nie, niesamowite, bo to takie kolejne jakby wyzwanie, pogodzić te, te wszystkie role. Jak sobie z tym radzisz?
Przyjmuję pomoc wszystkich dookoła. <laughs> Wszystkich cioć, wujków, każdy, kto tylko może pomóc, to pomaga. Często jak jestem na zgrupowaniu, a mój mąż nie może z nami jechać, to moja trenerka zajmuje się małą podczas tego, kiedy ja schodzę na trening z drugim trenerem. A, albo zostawiam małą u dziadków. No, jest bardzo dużo możliwości, za które jestem bardzo wdzięczna, bo sądzę, że sama bym po prostu tego nie, nie połapała w taki sposób. Ale no, udaje się. Jestem cały czas po prostu w, w takim gazie i nie mam czasu na głupoty, bo po prostu nie mam tego czasu. Yy, I zastanawiam się, kiedy nadejdzie taki dzień, że usiądę i stwierdzę, że dobra, mogę złapać chwilę oddechu, zobaczymy, jak, jak to ma, powinno teraz wyglądać, jak normalna mama wysyła dziecko do przedszkola i ma chwilę dla siebie. <laughs>
No, nie wiem, jak znajdujesz tą chwilę dla siebie, bo wiem, że też kończysz doktorat, tak? Robisz drugi kierunek studiów.
Tak, tak, tak. Dużo tego jest, wiele rzeczy mi się nagromadziło, z wielu rzeczy nie umiem po prostu też zrezygnować, bo jestem osobą, która stawia sobie dość wysokie cele. Tak wyszło, że wszystko mi się skumulowało. Zobaczymy, z jakim to będzie efektem, ale no, Za, mam świadomość tego jako sportowiec, że nie mogę skupić się tylko na sporcie, ponieważ wystarczy jedna mała kontuzja i tak naprawdę życie sportowe jest zawalone, więc trzeba mieć zawsze plan B. I moim planem B jest właśnie tutaj e, obrona tego doktoratu i może właśnie współpraca kiedykolwiek tam z uczelnią. No zobaczymy.
A jaki jest kierunek tych studiów, jakbyś powiedziała?
E, to jest ogólnie związane ze sportem osób z niepełnosprawnościami. Jeżeli chodzi o moją pracę, dotyczy ona bezpośrednio pływaków z niepełnosprawnościami, więc pracę doktorską. Więc jestem cały czas w temacie sportu i uważam, że no nie wiem, czy bym się odnalazła jako wykładowca, ale no sądzę, że chętnie bym spróbowała.
Super. A gdybyś tak miała podsumować, czego nauczyła Cię droga do sukcesu? Czy jest coś, co chciałabyś przekazać osobom, które są teraz na początku takiej swojej drogi walki o marzenia?
To na pewno to, co chcała, chciałabym przekazać, to to, żeby się nie poddawać, że nie tylko są sukcesy na naszej drodze, jest bardzo dużo porażek, ale te porażki powinny być dla nas motywujące. I ja też wychodzę z takiego założenia, że jak już zdarza się gorsza chwila, jak zdarza się ta przegrana nawet na torze kajakowym, to ona jest po coś, żeby nas czegoś nauczyć. I moim zdaniem wszystkie rzeczy tak w ży- w życiu się dzieją, że są po coś. Tak samo jak choroba nowotworowa w moim przypadku wydarzyła się po coś, tak samo to, co nas spotyka, dzieje się po coś. Więc uwierzmy w siebie i po prostu dążmy do tego, co, co chcemy, bo to nie marzenia się spełniają, tylko my sami je spełniamy.
Tak, to jest piękne podsumowanie. Ja chciałam Ci bardzo serdecznie podziękować za tą naszą rozmowę, że znalazłaś czas.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Powodzenia. Te mistrzostwa i igrzyska mi się mylą. <laughs> Było tam to dobre, czy nie było? Powiedz, powiedz szczerze.
Bardzo dobre było. Bardzo dobre było. Super.
Jeszcze raz?